Nach und nach übernehme ich
Wkrótce przejmę codzienne zarządzanie naszym gospodarstwem. Musimy zainwestować w naszą przyszłość. Odwiedzam dziś John Deere Forum w Mannheim, ponieważ jestem zainteresowany zakupem ciągnika John Deere.
Traktor interessiere. Mein Vater ist noch
Mój ojciec nie jest zbyt przekonany. Jeszcze nigdy nie kupił ciągnika John Deere, dlatego najpierw chcę się przekonać o ich niezawodności.
Ja, aber so ein...
No cóż, dla naszej rodziny zakup ciągnika to duża inwestycja i może wpłynąć na rentowność gospodarstwa. Chcę się dowiedzieć, co może mi zaoferować John Deere. Dziś jestem ich przewodnikiem po fabryce. Klienci zadają mi wiele pytań dotyczących maszyn. Ważne jest, aby wyjaśnić wszystko po kolei, od badań i projektowania, poprzez produkcję, aż po wsparcie po sprzedaży. W John Deere bardzo istotne są takie cechy jak jakość i innowacyjność. Wielu klientów nie zdaje sobie sprawy, ile pracy wkładamy w udoskonalanie naszych produktów. Każdego dnia John Deere inwestuje ponad 2 200 000 euro w badania i rozwój. Podtrzymujemy odpowiedzialność za projektowanie, testowanie oraz produkcję wszystkich kluczowych komponentów. Silniki, skrzynie biegów, koła, kabiny i elektroniczne systemy sterowania są produkowane przez światowego zasięgu sieć centrów projektowania i produkcji. Spełnianie tych kluczowych kompetencji zapewnia unikalną charakterystykę wszystkich naszych produktów oraz najwyższej jakości standardy. Choć zespoły badaczy i projektantów rozsiane są po całym świecie, to pozostają w regularnym kontakcie przy pomocy najnowszych technologii. Odpowiedzialne działanie w zgodzie ze środowiskiem jest priorytetem w procesie projektowania i produkcji komponentów. Wszystkie jednostki John Deere prowadzą swoją działalność zgodnie z regulacjami kraju, w którym się znajdują. Nasi inżynierowie poszukują przede wszystkim rozwiązań takich jak mniejsze zużycie energii w procesach produkcji, recykling odpadów i powtórne wykorzystanie materiałów. Symulatory 3D umożliwiają naszym projektantom stworzenie pełnowymiarowego wirtualnego modelu maszyny. Pozwala to inżynierom na ostateczne dopracowanie projektu oraz wydajną i precyzyjną konfigurację. Mogą również poddać testom istotne oczekiwania klientów, takie jak łatwość wejścia do kabiny oraz sprawność komponentów. Razem te wspierane komputerowo narzędzia do projektowania pomagają przyspieszyć proces rozwoju i zapewnić jakość od podstaw.
Also diese neue Technologie, die beeindruckt mich ja bei weitem nicht so wie mein Sohn.
Na mnie ta nowa technologia nie robi takiego wrażenia jak na moim synu.
Er liebt ja diese Technik und Spielereien über alles.
On uwielbia gadżety, ja jednak obawiam się, czy podołają one pracy w naprawdę trudnych warunkach pogodowych.
Aber für mich ist natürlich viel wichtiger der dauerhafte Einsatz draußen bei Wind und Wetter.
Ich bin ja nicht so ganz der Meinung von meinem Vater.
Nie zgadzam się całkowicie z moim ojcem.
Mich hat die Technologie schon immer beeindruckt.
Ta technologia robi wrażenie, a elektronika i systemy komputerowe to przecież przyszłość rolnictwa.
Ich glaube auch, dass die Zukunft der Landwirtschaft in den Computern und in der Elektronik liegt.
John Deere wie jednak, że badania i rozwój to nie wszystko. Konieczne są testy w ruchu, zarówno w laboratorium, jak i na polu. Aby zagwarantować, że nasze maszyny są gotowe do każdej pracy, poddawane są specjalnym testom w ekstremalnych warunkach pracy. Badane są takie czynniki jak zawieszenie, podwozie, wałki napędowe. Godzina po godzinie, dzień po dniu roboty wykonują powtarzające się czynności, takie jak ciągłe otwieranie i zamykanie drzwi kabiny lub przełączanie sterowników. Gotowe maszyny są następnie testowane w specjalnych pomieszczeniach. W ten sposób w ciągu kilku tygodni symulujemy lata pracy maszyny. Przeprowadzamy wiele różnych prób w zróżnicowanych warunkach. Tu ciągnik został schłodzony do temperatury minus 30 stopni Celsjusza, aby przetestować pracę w ekstremalnych warunkach temperaturowych, kiedy olej napędowy i hydrauliczny stają się gęstsze, a akumulator może nawet zamarznąć. Systemy elektroniczne stają się coraz bardziej istotnymi elementami kontroli nowoczesnego sprzętu, zarządzania paliwem oraz diagnostyką. John Deere oferuje szeroki zakres maszyn inteligentnych z zaawansowaną kontrolą oraz narzędziami do pomiaru wielkości plonu. Modułowa konstrukcja systemów kontroli i zarządzania Green Star oznacza, że może być w łatwy sposób przenoszony z maszyny na maszynę. System zawiera satelitarne automatyczne prowadzenie maszyny oraz iTech Pro i umożliwia zarządzanie maszyną bez potrzeby jej kierowania przez operatora. Automatyzacja zwiększa produktywność maszyny, umożliwiając wykonanie pracy nawet na 200 hektarach w ciągu jednego dnia. Pozostałe komponenty Green Star zawierają wydajne narzędzia do wykonania analiz wielkości plonu. Umożliwia to dokonanie precyzyjnej kontroli w czasie nawożenia lub siewu, minimalizując straty oraz zwiększając opłacalność produkcji. John Deere skupia swoją uwagę również na elektronicznych systemach zarządzania oraz kontroli emisji spalin. Pozwala to zredukować negatywny wpływ maszyn na środowisko oraz zmniejsza zużycie paliwa, redukując koszty operacji.
Testowanie elektromagnetycznej kompatybilności z innymi elektronicznymi podmiotami, takimi jak telefon komputerowy, ma kluczowe znaczenie dla zapewnienia bezpiecznego i niezawodnego funkcjonowania wszystkich systemów krytycznych. Badania laboratoryjne prowadzone są cały rok w ramach programu testów polowych na całym świecie. Kiedy na półkuli północnej panuje zima, maszyny nadal przechodzą próby terenowe w takich krajach jak Brazylia, RPA i Nowa Zelandia, gdzie w tym samym czasie rośliny są nadal uprawiane i zbierane. Testy maszyn trwają nawet po rozpoczęciu produkcji seryjnej. Klienci dostarczają nam dużo cennych informacji w trakcie ich wieloletniego użytkowania. Wszystkie wadliwe części odsyłane są do fabryki w celu ich poprawy. W razie potrzeby przeprowadza się także zmiany ich kształtu, aby uniknąć powtórzenia się podobnych problemów w przyszłości.
Die Frage, die ich mir stelle, ist:
No dobrze, ale co z moim ciągnikiem? Chcę mieć pewność, że zostanie zbudowany z tą samą dbałością o detale.
Mich interessiert natürlich auch sehr, welche Materialien und Teile hier verbaut werden, die dann auch langlebig und stabil sind.
Mnie bardziej interesuje, czy te materiały są wystarczająco wytrzymałe, by sprostać trudnym zadaniom. Wszystko łączy się na linii montażowej. To tu dostrzeżesz wszystkie inwestycje w badania i rozwój. Wszystkie etapy montowania wpływają na jakość procesu znanego jako Six Sigma. Są to jasno określone działania zmierzające do poprawy procesów produkcji i wyeliminowania defektów, by usatysfakcjonować klientów. Każda maszyna ma przypisany unikalny kod, który określa jej dokładną specyfikację. Jest to niezbędne dla zapewnienia zgodności z konkretnymi wymaganiami klienta. Ten unikalny kod pozwala również na identyfikację poszczególnych części w dowolnym momencie w przyszłości. Każdy etap procesu produkcji zawiera niebezpieczne procedury. Tu operator podaje dokładną kolejność umiejscowienia zębów na wale przekładni. Kamera porównuje ustawienie wałka ze wzorcem. Obrazy te muszą być identyczne, zanim przejdziemy do kolejnego etapu linii produkcyjnej. Kontrola montażu na każdym etapie produkcji pozwala utrzymać na wysokim poziomie jakość i niezawodność John Deere. Zanim ciągnik opuści linię produkcyjną, jest poddawany ostatecznej kontroli. Maszyny do kontroli są losowo wybierane z linii produkcyjnej. Testy te trwają kilka godzin i pozwalają wykryć i poprawić wszystkie elementy mogące spowodować usterki w przyszłości.
Nie miałem pojęcia o tym, że proces produkcji podlega tak ścisłym kontrolom. To więcej niż spodziewałbym się po fabryce samochodowej. Jakość jest bardzo ważna, ale jeszcze ważniejsze jest wsparcie po zakupie ciągnika. Chcę mieć pewność, że w przypadku problemu mogę liczyć na pomoc dealera John Deere. Oferujemy również dogodne finansowanie John Deere Credit. Jest to szereg dostępnych opcji, które umożliwiają rolnikom i usługodawcom zakup nowej maszyny. To jedna z kompleksowych usług z zakresu działań sprzedaży i serwisu. Nowoczesne rolnictwo wymaga wielu godzin spędzonych w polu. Czas reakcji w krytycznych sytuacjach staje się krótki, dlatego niezawodność jest priorytetem. Mechanicy naszych dealerów są szkoleni na różnych poziomach kompetencji przez wykwalifikowanych specjalistów z fabryki. Wyposażeni w mobilne komputery ze sprzętem diagnostycznym, nawet w polu przeprowadzają naprawy, minimalizując jednocześnie czas przestojów. Wszystko to przy wsparciu Centrum Dystrybucji Części, które zaopatrzy we wszystko od dyszy opryskiwacza po nagarniacz. A w razie potrzeby brakujące części już następnego dnia zostaną dostarczone z magazynu do gospodarstwa rolnika. To jeden z powodów, dlaczego niektóre ze starszych maszyn, które widzisz tu w forum, nadal wydajnie pracują w gospodarstwach. Cóż, mój ojciec jest pod takim wrażeniem tego, co tu dziś zobaczył, że już podjął decyzję o zakupie.